Grzegorz Matuszewski, Viabo Games. Produkujemy w województwie kujawsko-pomorskim gry, które sprzedajemy na cały świat.
Istniejemy już od 17 lat. W chwili obecnej wychodzimy na rynki zagraniczne, czyli Hiszpania, Grecja, Bułgaria i nie tylko.
Łukasz Mokos, firma Coffee Boy. Jesteśmy na rynku bydgoskim, ale dzięki współpracy z lokalnymi przedsiębiorcami rozwijamy się na całą Polskę. Dostarczamy kawę już nie tylko lokalnym przedsiębiorcom, ale działamy ogólnopolsko.
Swoją firmę prowadzę w małej miejscowości w Telno pod Bydgoszczą, ale dzięki współpracy przyjeżdżają do nas klienci z całej Polski i pół Europy, także nasz region dzięki temu jest coraz bardziej popularny.
Dzień dobry, nazywam się Maciej Świerczyński, jestem reprezentantem największej organizacji dla przedsiębiorców, organizacji BNI. BNI to organizacja zrzeszająca przedsiębiorców z całego świata. Potencjałem, jaki mamy tutaj dzisiaj w Bydgoszczy, jest to, że posiadamy ponad 100 przedsiębiorców zrzeszonych w organizacji, w takim ekosystemie, który pozwala się rozwijać i pozwala łączyć kontakty przykładowo inwestorów z Warszawy, z Krakowa, z Wrocławia i możemy pokazać nasz potencjał regionu bydgoskiego przez to, że mamy również kontakty we Wrocławiu czy w Warszawie. I takim sposobem, budując relacje, ściągamy tutaj dużo biznesu właśnie tu do Bydgoszczy.
Alicja Leszczyńska, zapraszamy do biznesu w Kujawsko-Pomorskim.